Hejka, witam was serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj idziemy znowu do Klein Zakopane. Jestem tutaj z Łukaszem i Moniką, co teraz są za kamerą i lecimy zjeść fajne polskie jedzenie.
Dobra. Ja w ogóle będę chciał...
Jak wrażenia?
Fajnie, bo mówię, trochę zmian yy, wyszło, restauracja jest troszeczkę zmieniona, ale bardzo na plus. Jeszcze zobaczymy sobie później może drugą salę. No i co, czekamy, na, zaraz zamawiamy, więc zobaczymy, jak to wygląda.
Hejka.
Hejka, y, ja wybrałam y, rosołek.
Co tam?
Tam?
Hello!
Hello! <laughs> Rosołek i herbatkę z malinami.
Co tam, opowiadaj.
No i byśmy brali w sumie też korytko, y, korytko, nie? Byśmy brali, nie?
Tak, będziemy brawo korytko.
Monika, pokaż, pokaż.
Ja też wzięłam herbatkę z malinami i czekamy.
A, dobra, będę
Tak wygląda herbatka i przysmaki oczywiście.
Fajnie.
A ty, Łukasz?
Ja, yy, tak, tutaj mamy do przystawki, ja testuję, po raz pierwszy piję właśnie wódkę miodową, to jest właśnie z restauracji Klein Zakopane, to jest ich logo, więc zaraz będzie pierwsze próbowanie, ale to jeszcze chwilka, bo najpierw trzeba zrobić dobry podkład, czyli chleb ze smalcem i ogórkiem.
Na razie degustacja. Ja chcę polski chleb.
Masz ten, żeby ci dał na jakiś marker napis nie odwrócę.
Czyli ty, Ida, nie pijesz czy pijesz?
Nie piję.
Nie? Okej.
Muszę przestawić tą herbatę.
Z tym garnkiem już jest.
Bo strasznie mi przeszkadza.
No jak to na urodziny chłopie, tam Iwan pierogi taki podają, nie? Srane na to. <laughs> Oni, oni nie, oni biegają przy diecie, nie?
Dobra, Monia, co próbujesz?
No to przychodzi trzech ludzi, nie? Się pyta, co jedliście na śniadanie?
Chlebek, bagietkę, bagietkę z rosołkiem.
Ja nic, to poproszę nic, nie? To poproszę się nic.
Tu wjeżdża smalczyk.
Tak. Zaraz sobie spróbuję nałożyć i spróbuję.
To nie? To. Ja dam kukurydzę, to będzie miał
Ida rozrabia.
Tak.
pan bardziej treściwe, bo tego
Pozdrawiamy ekipę sprzątającą.
Aż tak źle nie jest.
I jak wrażenia?
Super. To jest, moi drodzy, oscypek. Pierwsza przystaweczka. Super to wygląda. Super przystaweczka.
Ole?
Wasze zdrowie.
Nie widzisz? Przegrałeś. Co ja mam teraz zrobić? No jak to co?
Tego już mam, Ida też próbujemy. Makaronik. Jak pierwsze wrażenie?
Mmm, pyszny jest w ogóle.
Lepsze od mojego?
Ciężko powiedzieć, ale mega pyszny.
Czyli na podobnym poziomie. Dobra, dzięki.
Ja dostałam żurek, Monika dostała rosół i jak oceniasz, bo już spróbowałaś?
Tak, jak spróbowałam, to oceniam, że jest bardzo, bardzo pyszny. Także polecam. <laughs> Mega.
Na tym samym poziomie...
Tak, bardzo miło.
A, ty nagrywasz siebie, dobra.
Tak. <laughs> Bardzo miło mi usłyszeć. Ja tutaj mam żurek, chlebku, proszę bardzo.
Czego innego by się tu spodziewać. Super.
Tak? Że wołowinka i...
Tak, bo ja teraz jadłam wołowinkę.
O.
Że trochę wołowinki, trochę kurczaka, dlatego on smakuje podobnie co my.
A weź to powiedz, że właśnie jest i kurczak, i mięso. Widzisz?
Yy, a, że wołowinkę
Super.
Tak.
zjadłam, czy co?
Tak, że, jest, że czuć, że dużo mięsa ogólnie.
Yy, czucie, że jest dużo mięsa i że rosołek był robiony nie tylko na kurczaku, ale też na wołowince z kurczakiem. I my też raz kiedyś taki rosołek robiliśmy, no i nawet w smaku podobny jest taki, co my robimy, taki typowy, domowy rosołek.
Ida, a jak tobie smakuje żurek? Czekaj.
Bardzo, bardzo smaczny. Można tutaj właśnie znaleźć kiełbasę, jajko, inne różne warzywa i w ogóle, jak już powiedziałam na początku filmiku, żurek tutaj jest najlepszy z tych wszystkich zup, to jest moja opinia i każdy powinien to spróbować, a potem jak już zjecie tą zupę, to ten chlebek pycha. Zupa już jest zjedzona, była bardzo, bardzo smaczna i teraz czekamy na
Nie, po tym jak ja wyszłam, ja nie wiem, gdzie ona siedzi, bo jak ja wyszłam, to nie widziałam jej.
No, albo może sobie chodzili i szła po prostu.
korytko Janosika dosyta. Nie mogę się doczekać. Monika, co zamierzasz skosztować z korytka?
Tak?
Czy w ogóle jest coś takiego, że mówisz, o, to spróbuję, czy e, zamówisz sobie coś innego na przykład?
Znaczy ja już nawet nie pamiętam, co jest w tym korytku. <laughs> Tak naprawdę. Więc jak przyniosą, to zobaczę.
Jest tam wszystko. Wszystko tam jest.
Ale z tego, co ja czytałam, to jest coś tam, co bym mogła spróbować, więc podejrzewam, że spróbuję trochę tego korytka właśnie, co przyniesie. Także...
A ty co spróbujesz z korytka?
Ja ogólnie jestem ciekawy, jakie mięsa będą, bo będą tam i szaszłyki. Pierogi już tu jadłem, więc wiem, że pierogi to jest rewelacja i czekam na nie. Ale czekam na mięso. Szaszłyków tu nigdy nie jadłem, więc będę miał okazję pierwszy raz spróbować. Więc tak naprawdę czekamy, bo te korytko tylko widziałem na innych stołach, a chcę zobaczyć, jak to wygląda na żywo bezpośrednio tutaj. Bo wcześniej zawsze zamawialiśmy sobie konkretne dania. Jedliśmy tu bigos, placek po węgiersku, wszystko macie też na moim kanale i właśnie i na Idy. Na moim i Moni oczywiście. Więc czekamy tak naprawdę. Więc czekamy na zamówienie. Ja kończę żurek. Ja cały chleb nawet zjem chyba, bo ja uwielbiam taki nasączony po tego żurku. To jest rewelacja.
Nie ma problemu.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, smacznego Wam życzymy.
I zobaczcie, są pierogi, jest pełno mięsa. To są sosy, rozumiem? Tak, sosy.
Tak, e, sos pieczarkowy, e, stroganow, e, żebereczka, goloneczka, szaszłyki z polędwicy wołowej, polędwiczki, wieczo-, wie-, pierogi ruskie z mięsem, kapustą i grzybami.
Stroganow? Stroganow. Mhm. Jakie pierogi? Super, moje ulubione.
Tak, i tutaj mamy jeszcze trzy rodzaje surówek, e, z marchewki, z buraczków, z kapustki, trochę bigosiku, chrzan i musztarda, ziemniaczki. Smacznego Wam życzę.
Super, dziękujemy.
To teraz, kochani, jeszcze tak sobie myślę.
Ja zaczynam od szaszłyka. Ja to uwielbiam takie coś. Oczywiście najlepsze co to jednego pieroga. I do tego bigosik. No, a ty, Monika, też przemyśl, co ty byś chciała. Wszystkiego po trochu. No.
Dobrze, ja sobie na sto procent wezmę trochę suróweczki. Uwielbiam tą surówkę, naprawdę. Bardzo. Trochę bigosiku. I jeszcze wezmę pieroga. I też szaszłyczka.
Może weź ziemniaka, kapustkę, bigos, pierogi.
Jeszcze kapustę.
Dobra. Ja to drzwi Widzicie, ja zaczynam od szaszłyka, bigosu i pieroga. Zaraz wjedzie następne mięsko. Monika też ma już właśnie gotowe bigos, kapustkę. Co ma Ida, zobaczycie na jej kanale, czyli wbijacie na kanał Ida. Oczywiście link do jej kanału będzie tutaj w opisie.
Oczywiście, tutaj macie mały sneak peek. Tutaj macie mały sneak peek tego, co mam, a resztę to zapraszam na kanał.
Dokładnie, Monia w międzyczasie też nakłada, spróbujemy sobie.
Ale tą surówkę, a te pierogi są różne?
Tak.
To ja nie wiem, jaki mam.
Mi się trafił ruski.
Chyba ruskie.
No, ja mam ruskiego.
To ty masz chyba z mięsem. Bo są różne, co nie?
Ja mam z mięsem.
Jakie to jest dobre w ogóle.
No.
To jest zarąbiste. Ja uwielbiam ziemniaki w ogóle.
Ale są takie bardziej gotowane miękkie, czy bardziej takie chrupiące?
No właśnie takie miękkie.
Masz, wbija się.
Takie fajne, miękkie po prostu.
Okej,
Ale miks.
No. Najgorsze w jedzeniu jest to, że nie można się najeść na zakus.
No. I to samo zdanie chyba powiedziałeś rok temu.
No.
A no, to było coś, no.
Moi drodzy, my już powoli kończymy jeść.
Mm.
Już powoli kończymy jeść, naprawdę jest nadal super smacznie. Monika, czy potwierdzasz?
Jasne, że potwierdzam.
Jest super i co jest dla mnie tutaj najważniejsze? Nie dość, że jest pysznie, smacznie, już nie mówię o najlepszym towarzystwie, jakie może być w Holandii, ale porcje są tak duże, że Jeszcze pełno zostało, tak naprawdę wszyscy są pełni. I my no, chcielibyśmy zjeść więcej, ale no już się nie da po prostu. I to jest fajne, że tu się jedzenie nie kończy, to zawsze można jeść, jeść.
Prawda, a jeszcze obsługa się pyta, czy jeszcze dołożyć, czy na przykład starczy bigosu, czy dołożyć jeszcze coś innego, więc to jest naprawdę, naprawdę na plus.
Tak. Więc, więc jak jesteście tu pierwszy raz i nie wiecie, na co się zdecydować, to takie korytko właśnie Zakopane jest fajne.
Naprawdę. Bo też można po wszystkim popróbować.
Tak, my na początku próbowaliśmy właśnie dań z menu, jak byliśmy na pierwszej wizycie, co jest na naszym kanałach i moim, Moni, Idy, w sensie moim, Moni oczywiście razem. No i to jest fajne, że są też opcje właśnie, gdzie macie mięs- różne mięsa, yy, surówki, ziemniaki, pierogi. Na początku było, była właśnie zupa, jest jeszcze oscypek, więc tak naprawdę za jednym razem jest danie na osobę i jest tego pełno.
Prawda, bardzo, bardzo na plus. Kolejnym razem oczywiście polecamy serdecznie i to jest nasza naprawdę szczera opinia. E, jak sami możecie zobaczyć, e, a jeżeli byliście w tej restauracji kiedyś sami, no to też napiszcie, jakie były wasze odczucia.
To czerwona musi być, wiesz, o co chodzi?
Hejka, my już skończyliśmy jedzenie w restauracji. Zostaliśmy naprawdę bardzo mile ugoszczeni i podkreślamy to naprawdę jeszcze raz, że było bardzo smacznie. I teraz udajemy się na miasto.
Dokładnie.
Dokładnie.
Pokażę im em, super miasto i będziemy się dobrze bawić, ponieważ to nie jest koniec zabawy. Ta restauracja to no właśnie.
Dokładnie, my zaczynamy dopiero. A my z Moniką już od piątku jesteśmy w trasie, więc spontaniczny wypad, a można, a można.
<laughs> Początek.
Na kostkę sorku. Nie, nie. <laughs>
<laughs> Tak, mhm.
No, pozdrawiam wszystkich youtuberów, którzy nie chcieli z nami dzisiaj nagrywać. No, coś Monia chcesz dodać?
Jeszcze raz to powiedz.
Pozdrawiam wszystkich youtuberów, którzy nie chcieli dzisiaj z nami nagrywać. Niedługo robimy spotkanie w Klein Zakopane dla wszystkich influencerów ogólnie
YouTuberów.
Biada wam, panowie.
zrzeszonych z hashtag ekipa N L.
Biada wam.
Wpisowe sto euro tygodniowo.
A abo abonament dwieście pięćdziesiąt.
No. Ewentualnie subskrypcja trzy koszta Netflixa.
<laughs> Namówiłam Łukasza i Monikę, żeby spróbowali rzeczy, którą z polskiego sklepu lubię najbardziej. Jest to na mojej liście top dziesięć rzeczy, którą najbardziej lubię. E, są to lody Zap. Pokaż do kamery.
Tak.
Proszę bardzo.
O.
I to są lody, które po prostu uwielbiałam jeść w Polsce. One są o smaku takim karmelowo-owocowym i to nie jest żadne lokowanie produktu, po prostu je uwielbiam. Mają też lody ekipy, lody ekipy truskawkowe też są bardzo dobre, ale niestety ich nie było.
Szkoda, ale my z Monią mieliśmy lody ekipy.
Był również... Tak.
No jedliśmy. Znaczy ty jadłeś, ja nie jadłam.
A, dobra.
Więc, a właśnie Łukasz i Monika mówili, że nie próbowali tych lodów, co jest dziwne, bo one już bardzo długo są w Polsce.
No.
Jak ja chodziłam do zerówki w Polsce, to je jadłam, ale
Więc pozdrawiamy wszystkich z Wałcza i Piły, tam nie było tego.
w Szczecinie były, więc jestem bardzo ciekawa, jak im zasmakują, ponieważ ja je uwielbiam, więc lecimy.
Próbujemy. W międzyczasie ja do siebie tylko nagram, że próbujemy. Przydałby się śmietniczek, ale nie ma.
Okej.
Mm.
Powiem tak.
No.
Pierwszy gryz taki fajny, mroźny.
Ty gryziesz lody!
No, ja gryzę lody.
Ja liżę, a nie gryzę. Ja nigdy nie gryzę. Ja nigdy nie jem tak, wiesz, jak chipsy.
Ja też nigdy nie gryzę.
Ja zawsze liżę. Się ście. Się tak wsy... <laughs>
Boże.
Jak oceniasz smak?
O Jezu.
Łukasz, zobacz ja. Łukasz, jak oceniasz smak y, Zapa?
Dobra. Jest ten karmel, ka, karmel, karamel, karmel. Karmel jest mega wyczuwalny, ja w ogóle uwielbiam. W Holandii w ogóle to jest bardzo często spotykane, ale nie w takich lodach. Więc to jest fajne, że...
Mhm. Nie ma takiego drugiego w ogóle.
Mhm.
To jest jakieś super. A Monika?
No fajnie tak połączenie tych smaków. Mega pyszny.
Mm.
Super. Mega.
Bardzo, bardzo się cieszę, że wam smakuje, bo to jest naprawdę jeden z tych rzeczy z Polski, które po prostu jak muszę wymienić, no właśnie te top dziesięć, to tam się znajdą lody Zap.
Mm.
To jest jakby naprawdę.
Mm. Zarąbiste. Jak im dłużej jem, to tak bardziej wgryza się w te smaki. Fajne to.
Tak, ale pierwsze ugryzienie jest takie
Takie
Co to jest?
normalne, a później tak ten karmel się w ogóle...
normalne, a potem już, no.
I ten smak się utrzymuje w ustach, jest takie, że cały czas ten posmak zostaje.
Tak, tak i w ogóle ja nigdy w życiu nie jadłam takich lodów o takim smaku.
No, taki
Jakby okej, niby są lody jakiś tam słony karmel, a karmelowe, a coś tam, a z karmelem nie.
Mhm. Mhm.
faktycznie gryziesz te lody.
No ja lubię się wgryzać. Myślałem, że wiesz.
<laughs> A ja lubię się wlizać.
Family friendly plus osiemnaście.
Co? <laughs> Family friendly, co?
Plus osiemnaście.
Luna wszystko słyszy.
Mhm.
Mm.
Będzie oglądała. No, hejo.
My sobie w spokoju dokończymy degustację i lecimy dalej.
No. Normalnie. A klimaty tu
Idziemy zobaczyć, idziemy zobaczyć scenę, ponieważ tutaj w mieście od razu już możecie słyszeć, um, jaka to jest muzyka puszczana.
jedziemy.
Ja w ogóle nie jestem fanem takiej muzyki, oni tutaj też nie, um, ale jestem ciekawa sceny, bo tam były jakieś takie ognie puszczane i w ogóle, więc idziemy zobaczyć, o co chodzi.
Tak, ale jeżeli chodzi o klimaty elektroniczne, E D M, Armin, Armin van Buuren, Tiesto, Garrix, te klimaty ok, ale już hardstyle i ostrzejsze niekoniecznie. Mania to bardziej pop, ale to nie możesz sama wypowiedzieć.
Zobaczymy, co się tu w ogóle dzieje, bo tutaj trochę te statki Zasłaniają. Jestem ciekawa, o co tu w ogóle chodzi, nie?
Bo jedna scena jakby tu jest, widzisz? Są dwie sceny. Jedna jest tam, gdzie widzieliśmy, a druga tu dosłownie, przy moście jakby.
No. Trochę takie dziwne.
No. Jakby były dwie sceny naprzeciwko siebie, dlatego ludzie na moście są.
Aha, dlatego ludzie są na moście. Nie, to pójdziemy trochę dalej i po prostu będzie widać, bo to nie trzeba stać na moście, nie?
Tak. Jakby za tymi statkami to będzie łatwiej.
Zbliżamy się coraz bliżej tych takich dziwnych scen.
A tu już chyba nie można, gościu wjechał. A nie, że zakaz jest zdjęty, dobra.
Nie, zakaz jest zdjęty na czas tej imprezy. O, tutaj.
Tak, a tu samochodem...
Ale co to jest za muzyka w ogóle? Przecież jak tam stoisz, to to można dostać jakiejś epilepsji w ogóle.
<laughs>
Patrz, czekaj. Tutaj są w ogóle dwie sceny i te wszystkie dwie sceny grają totalnie inną muzykę. Tutaj jest inny tłum ludzi, tam jest totalnie znowu inny tłum ludzi. I w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, ponieważ muzyka się różni na tych dwóch scenach. I okej, jakby to będzie bardziej taka hejterska wypowiedź, no bo nie jestem fanem tej muzyki. Ale no, no sorry, co to jest, nie?
Widzicie, stoją sztywno, widzicie? Trochę na początku skacze.
Patrz, możemy przesumować nawet, zobacz.
Właśnie też się zdziwiłem.
Zobacz tamten. Ale to w ogóle się dziwnie idzie, bo teraz jesteśmy pod mostem.
Czy słuchasz tego, czy tego, to nie ma różnicy w sobie dużej.
<laughs> No właśnie, bo to jest prawie to samo, ale lecą dwie sceny naraz. I tak naprawdę jest to dziwne, no bo tamci słyszą tamtych, a tamci słyszą tamtych.
Bez sensu. Jak ona po kolanko.
No.
No.
To jest na trzeźwo ciężko.
O, tutaj będzie fajny widok, jeżeli minę ten kontener.
Tylko znowu statek jest. Ja mówię, ja słyszę mocniej tamtą w ogóle.
Ja słyszę mocniej tamto, w tym samym momencie to.
No.
W ogóle jest taki rejwa.
Ja słyszę mocniej tamto, ale tamto też słyszę.
Ale to też się słyszy.
No tamto też słyszę, no.
Tu w tym momencie słyszy się dosłownie dwie sceny naraz, więc to jest trochę bez sensu, jak już powtarzałam.
Nie wiem. Ja się to
Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takiej muzyce. Ja jestem w ogóle ciekawa, jak to się nagra em, na tej kamerze, ale napiszę wam tutaj, w tekście wam się pojawi, czy to brzmi tak samo, jak ja to słyszę, czyli taka jedna wielka rypanka, czy może w ogóle nie załapie się to na mikrofon.
Hejka. Monia zapatrzona w most.
Podobny dźwięk jak Monia schabowe robi.
<laughs>
<laughs>
Nie no. Ja myślę, że to by było tyle na ten vlog i chcę się z wami pożegnać również z, z gotowaniem w N L, ponieważ przyszedł już koniec tego dnia. Mam nadzieję, że nas słychać, ale chcemy...
Dokładnie, bo tam mocno walą basem.
Tak, naprawdę. I chcemy również podziękować Klein Zakopane za pyszny obiad. Ehm, naprawdę dużo, dużo zjedliśmy. Wszystkie linki, tak, wszystkie linki do mnie są w opisie.
Wzięliśmy na wynos.
Linki do gotowania w N L są w opisie, do banany szkoły językowej też są w opisie. I to tyle. Dziękuję za oglądanie.
Trzymajcie się.
Pa!
Dziękujemy Idzie, że jest tutaj z nami.
Nie ma problemu.
No.